Hej wszystkim! Dzisiaj witam Was w kolejnym teście tanich przyborów, ale tym razem przejdziemy do Pepco. Ostatnio, będąc w Pepco, natrafiłam na coś takiego nieoryginalnego, że tak powiem, bo bardzo przypominały mi te markery, markery Sharpie. Więc dziś zrobimy takie małe porównanie do kultowych markerów Sharpie, a są to takie markery permanentne właśnie z Pepco. Mamy tutaj dziesięć kolorów, no i z wyglądu w ogóle naprawdę wyglądają jak Sharpie. No zobaczcie, tutaj akurat w ręku mam również Sharpie, więc dopasuję sobie kolorki i od razu zobaczymy, jak mniej więcej się prezentują kolory. No i oczywiście, które markery będą lepsze, czy te z Pepco, które są na pewno tańsze, czy nasze kultowe Sharpie. Kurczę, ostatnio robię tyle testów na moim kanale, że chyba dawno nie było takiego maratonu z tanimi przyborami, co? No dobra, sprawdźmy najpierw, jak wyglądają z bliska, zrobimy swatche i za chwilę przejdziemy do porównania. Tak wygląda zestaw, który kupiłam. No i powiedzcie mi, czy Wy na pierwszy rzut oka nie powiedzielibyście, że są to markery Sharpie? No trochę tak wyglądają, szczególnie właśnie z wysokością, z tą skówką taką całą kolorową. No i właśnie, jeśli chodzi o cenę, to zestaw dziesięciu kolorów kosztował mnie siedem złotych, czyli tak jak tutaj nam producent pisze, za jedną sztukę wychodzi siedemdziesiąt groszy, więc jest to naprawdę niska cena. Tutaj mamy pokazane wszystkie kolory, jakie znajdują się w środku, także jest dosyć duży wybór. Trochę powiem Wam, że ten i ten kolor mnie zmyliły z tym, co jest w środku. Tak sprawdzałam jeszcze z tyłu, czy jest coś napisane takiego ciekawego, ale nie, są to po prostu markery permanentne. No i zobaczmy, jak one wyglądają. Jest to takie tekturowe pudełko, więc dosyć stabilne. Można sobie spokojnie przechowywać tutaj markery. I wyjmijmy je, zobaczmy i oczywiście porównamy do tych Sharpie, bo już sobie w ogóle przygotowałam kolorki. Mam nadzieję, że będą tak w miarę zbliżone. Patrzyłam po skówkach i próbowałam wybrać najbardziej no, zbliżone do tych skówek kolory. Dobra, ale popatrzmy teraz, jak wyglądają z bliska. Mają po prostu napis Permanent Marker i nic poza tym, żadnej tutaj nie ma firmy, ani no, po prostu żadnego oznaczenia. O kurczę, to, żeby otworzyć końcówkę, tą nakrętkę, znaczy skówkę, to trzeba się trochę nasiłować. I końcówka tego markera wygląda tak, dosyć grubo. Jeszcze porównajmy ją z końcówką z Sharpie. Sharpie się otwiera bardzo fajnie, ale właśnie to, co widzę tutaj, to zobaczcie, jak się różnią końcówki. Wziąłam te takie właśnie najbardziej zbliżone wyglądem i najbardziej zbliżone wielkością. No na pewno możemy zobaczyć, że Sharpie różni się od tego markera z Pepco tym, że jest troszeczkę taki grubszy, pulchniejszy, oczywiście tą końcówką.
No i ma więcej tutaj wypisane, że jest to Fine Point, bo Sharpie występują w wielu różnych końcówkach, w wielu różnych kolorach. Kolorów jest naprawdę mega dużo. A i jeszcze jest jaśniejszy niż ten szary, który jest na tym markerze z Pepco. Jeszcze pokażę Wam do porównania te skówki, jak wyglądają. Ta z Pepco, czyli ta taka jaśniejsza, jest bardziej wystająca, a ta Sharpie jest taka bardziej w sumie chyba elastyczna, to jest taka twardsza. I jeżeli chodzi o ceny, bo sobie trochę przeanalizowałam, jeśli chodzi o Sharpie, bo one są dosyć no, różne, w zależności od tego, czy kupujemy w zestawie, czy na sztuki, no to możemy je dostać tak od dwóch siedemdziesięciu pięciu do około siedmiu złotych za sztukę. No to jest właśnie taka ciekawostka, no bo kurczę, możemy je dostać równie dobrze za niecałe trzy złote, ale także dwa razy drożej, prawda? Na przykład Sharpie pojedynczo kosztują około cztery pięćdziesiąt do siedmiu złotych za sztukę, natomiast w zestawach no to jest różnie. Na przykład taki dwunastokolorowy zestaw znalazłam za trzydzieści pięć złotych, ale zarówno jak i za pięćdziesiąt trzy złote, <laughs> więc no w zależności od końcówek, kolorów, no i w ogóle wszystkiego pewnie te specjalne edycje wypadają na pewno trochę taniej niż takie standardowe. I zobaczcie, już sobie tutaj przygotowałam kolory, które wydaje mi się, że są w miarę odpowiednie, jeżeli chodzi o właśnie kolory tych z Pepco. No zobaczcie, jedyne co się najbardziej różni to te dwa kolory, bo na opakowaniu było narysowane, że jest to taki fiolet, a tutaj mamy drugi fiolet, więc trochę podobne. I mam jeszcze do dyspozycji takie kolorki, ale wydaje mi się, że te to raczej nie będą tutaj bardziej pasować. Ten chyba najbardziej, ale myślę, że i tak nie będzie mega podobny. <laughs> Ogólnie kolorów markerów Sharpie mamy bardzo dużo do wyboru, więc było dosyć łatwo znaleźć odpowiadające tym z Pepco. No dobra, więc myślę, że możemy zacząć robić swatche. Tego jestem bardzo ciekawa. I to, <laughs> co jest najgorsze, to po prostu otwieranie tych markerów, bo to jest masakra jakaś. Dobra, zaczynamy od tego różowego odcienia. Wow, pierwsze co na pewno mogę zauważyć, to, że się rozlewają. I zobaczymy od razu. O, i widzicie? To się nie chce domknąć za bardzo. Dopiero jak się mocniej przyciśnie i zobaczcie, <laughs> jak mocno trzeba przyciskać, żeby to się zamknęło, no to wtedy jest ok. Dobra, spróbujmy z Sharpie. No tutaj mamy ewidentnie ciemniejszy kolor i też cieńszą końcówkę. Ciekawa jestem, jak moja ręka będzie <laughs> wyglądać na sam koniec po zamykaniu tych pepkowych markerów. No dobra, ten czerwony odpowiada temu kolorowi, który mamy z Pepco. Teraz lecimy z żółtym. Żółty się o wiele lepiej otwiera. Ciekawe, od czego to jest zależne. I zamyka też bardzo dobrze.
I Sharpie. No i tu mamy cieniuteńkie kolory, ale bardzo podobny kolor do tego żółtego. Teraz lecimy z pomarańczowym. No to, co na pewno mogę powiedzieć, to że się na pewno bardziej rozlewają niż Sharpie. O, tutaj mamy trochę grubszą końcówkę, albo po prostu ją bardziej rozpisałam i ona się zgrubiła, <laughs> że tak powiem. I ten kolor jest ciemniejszy niż pomarańczowy z Pepco. Teraz mamy jasny zielony i jasny zielony z Sharpie. Chyba troszkę ciemniejszy się wydaje ten z Sharpie. Może bym przybliżyła jeszcze bardziej, żebyście mogli zobaczyć lepiej. Już mamy połowę za sobą, teraz ciemny zielony. O, ten odcień jest naprawdę bardzo ładny i lepiej się <laughs> zamyka niż te poprzednie. I tutaj też mamy bardzo ładny kolor Sharpie. Jest podobny, wydaje mi się być trochę ciemniejszy, albo to jest też zasługa tego, że mamy tutaj takie cieńsze końcówki. O, i kolejny problem. <laughs> Jasny niebieski. Ok, wygląda tak. Zamyka się trochę lepiej. I jasny niebieski Sharpie, który wybrałam chyba troszeczkę bardziej morski. Dobra, teraz lecimy z ciemnym niebieskim. Bardzo ładny odcień, podoba mi się. I ciemny niebieski Sharpie. Wow, no też jest piękny. Dobra. Fioletowy. Ładny odcień fioletu i fioletowy Sharpie, który, no dobra, tutaj coś mi się nie zgadza. Tutaj miał być fioletowy, poczekajcie moment. Chyba źle dopasowałam sobie skówkę. To będzie fioletowy. Tak, zdecydowanie ten jest bardziej fioletowy. Chyba źle nałożyłam po prostu skówkę. I tak to wyszło. No trudno, mamy tutaj ten fiolet <laughs> zamiast tego różowego. I ostatni kolor to czarny, czyli najbardziej taki uniwersalny, którym no po prostu ja podpisuję prawie że wszystko, bo permanentne markery idealnie się do tego nadają. A i ten jest troszkę bardziej wklęśnięty, bo trochę go używałam jednak. Ale odcienie możemy sobie popatrzeć, że są naprawdę podobne. Jedyne, czym się różni, to oczywiście końcówki, bo trzeba by było wybrać jakieś takie grubsze te Sharpie, żeby odpowiadały temu, ale no właśnie, trochę się rozlewają. Te już tak niekoniecznie. Moja ręka prezentuje się tak. Nie jest najgorzej. Niektóre tylko kolory się tak domykały źle i otwierały. A no właśnie, popatrzcie, jak wygląda z tyłu to przesiąkanie. Przy tych markerach oczywiście będzie mocniejsze, dlatego że ten marker się rozlewa i jest to też grubsza końcówka, a przy Sharpie prawie że tego nie widać. No delikatnie troszkę prześwituje, ale jest różnica. No dobra, myślę, że sobie zrobimy teraz takie małe porównanie, jakieś dwa małe rysuneczki, oczywiście Sharpie versus Pepco i zobaczymy, co będzie fajniej wyglądało.
Zacznijmy może od gwiazdy programu, czyli dzisiejszych testowanych markerów z Pepco. Naszykowałam sobie dwa prawie że identyczne szkice takich grzybków, które rosną na skałach z widokiem na <laughs> zachód słońca. Albo w sumie i wschód. Dobra, zinterpretujmy sobie to dowolnie. No i co? Zaczęłam od nakładania tych kolorów bezpośrednio na papier. Nie robię tutaj też żadnego line artu. Chciałam przetestować jedynie te markery, nie dodając nic takiego dodatkowego, tworząc taki, no niekoniecznie może bardzo szczegółowy rysunek, po prostu żeby był malowniczy, na pewno kolorowy, bo wykorzystam też wszystkie kolorki, które są zawarte w zestawie. I już na sam początek mogę Wam powiedzieć, że te markery są naprawdę spoko. Jakoś nie miałam z nimi za bardzo problemu, jedyne co mi troszeczkę przeszkadzało, to właśnie rozlewanie się tego tuszu na papierze, bo kiedy przyłożyło się tę końcówkę, to widać było, że to się tak roz... no, rozlega, <laughs> ten tusz tak płynie po kartce. I też specjalnie dla porównania wybrałam ten sam papier, kiedy będę rysować markerami Sharpie, ale to też w drugiej części filmu. Więc mogę Wam powiedzieć, że markery, które kupiłam w Pepco za siedem złotych, mają naprawdę fajne kolory. Są dobrze skomponowane, tylko nie ma tutaj żadnego brązu ani beżu. No nie wiem, czy by nam się tak przydał w sumie. No mógłby być fajny, ale też niekoniecznie. Mamy tu jedynie dziesięć kolorów do wyboru, także trzeba je jakoś tak skomponować, żeby pasowało i żeby wszystkie kolory były do dyspozycji. Więc myślę, że jak najbardziej te kolory, które znajdują się akurat w tym zestawie, są ok. Nakładając je na papier warstwowo, nie miałam żadnych problemów. Tak samo wszystko się dobrze ze sobą blendowało, o ile w ogóle można powiedzieć, że markery permanentne się ze sobą blendują. Po prostu chodzi mi o to, że nakładając kolejną warstwę mogłam zobaczyć, że się po prostu ten kolor przyciemnia. Ale no właśnie, tutaj nie można zrobić zbyt wielu szczegółów, nie można po prostu wyrysować jakichś kreseczek, żeby one były takie ostre, bo końcówka jest zbyt gruba, no i tak jak Wam mówię, rozlewa się. Ale do takich jakichś pejzaży, do fantastycznych rysunków, do tworzenia jakichś szkiców albo wypełniania wolnych przestrzeni, bo jeżeli mnie oglądacie, to na pewno widzieliście już wiele filmików z markerami Sharpie, gdzie ozdabiam jakieś inne rzeczy niż kartki, typu na przykład ubrania, jakieś wazony, w ogóle robiłam słuchawki. No generalnie bardzo fajnie się one sprawują na innych rzeczach, nie tylko na kartkach i na pewno Wam już wspominałam, że markerów Sharpie używam do takiego <laughs> codziennego użytku, na przykład kiedy chcę podpisać jakąś rzecz. Na przykład, nie wiem, słoik, co jest w środku, no to idealnie się sprawdzają. W tych markerach z Pepco nie mamy za bardzo do wyboru końcówki, mamy jedynie to, co jest. No i też spoko, że ten kolor, który znajduje się na końcówce, w miarę odpowiada temu, co możemy znaleźć w środku.
Więc myślę, że jak za takie siedem złotych za dziesięć markerów, czyli jeden po siedemdziesiąt groszy, to chyba więcej nie możemy od nich wymagać, chociaż na pewno bym się zadowoliła tym, żeby były takie bardziej szpiczaste na końcach, tak jak Sharpie. Wtedy byłyby, myślę, że idealne jak za taką cenę. I oczywiście nie mogę nie wspomnieć o tym zamykaniu i otwieraniu tej skówki, bo czasami można naprawdę sobie coś zrobić w rękę. Nie wszystkie kolory, ale niektóre niestety, no miałam z nimi problem otwierając je i zamykając. Zresztą widzieliście to na samym początku. I teraz nadeszła pora na drugi taki sam rysunek, tylko w wykonaniu moim <laughs> przy pomocy Sharpie. Czyli wybrałam te same kolory, które widzieliście wcześniej i wykorzystuję je na takiej samej ilustracji, którą tworzyłam też wcześniej. Czyli zrobiłam ten sam szkic, no prawie że ten sam, no bo wiecie, nigdy nie da się idealnie tak skopiować jeden do jednego tego wszystkiego, ale no tak, postarałam się, żeby jak najbardziej były do siebie zbliżone i zaczęłam tak samo. W sumie chyba takie same etapy po kolei robiłam jak przy poprzednim rysunku i wiem, że zawsze kiedy się rysuje drugi raz coś, to mi gorzej wychodzi, więc możecie też na to przymknąć oko. Ale właśnie muszę Wam powiedzieć już na samym początku, że troszkę źle dobrałam ten pomarańczowy odcień, bo na skówce wygląda on jaśniej, natomiast kiedy nakładało się go na kartkę, był on taki bardziej po, po stronie czerwonego niż pomarańczowego. Zresztą mogliście to też zobaczyć wcześniej, kiedy robiłam ten próbnik, no i nie wymieniłam go. Jedynie wymieniłam jeden kolor, tak, jeden kolor, ten taki różowy pierwszy, bo na swatchu był on zdecydowanie za ciemny, a kiedy mam tutaj ten zachód słońca, czy tam wschód, to potrzebuję jaśniejszego, więc wymieniłam na jaśniejszy odcień. No i właśnie przy markerach Sharpie czasami jest taki problem, że niestety ten kolor się nie równa temu, który jest na skówce. A więc w tym przypadku muszę powiedzieć, że markery z Pepco mają nad tym przewagę, bo <laughs> jednak te kolory ze skówek im bardziej odpowiadają. No ale pierwsze, co zauważyłam, kiedy nakładałam te markery Sharpie na papier, to po prostu no nie rozlewały mi się. Bardzo fajnie można zrobić jakieś szczególiki przez tą taką ściętą końcóweczkę, taką zaostrzoną. Można też ją delikatnie dołożyć pod kątem i mamy też większy obszar zapełniony, więc ta końcówka jest naprawdę spoko, bo możemy zarówno zrobić szczegóły, jak i zapełnić większą powierzchnię. Co do skówek, no to ściągają się i zakładają dobrze, nie było żadnego problemu, ale to, co zauważyłam, kiedy nakładałam taśmę, no to wiecie, czasami najeżdżam sobie na tę taśmę kolorując y, markerami i niestety zauważyłam, że najeżdżając na taśmę markerami Sharpie, On ściąga kolor z taśmy. W tym przypadku miałam taką czarną i niestety trochę mi ten czarny wszedł na rysunek, więc trzeba uważać. One są no, dosyć alkoholowe, <laughs> także pewnie dlatego. No i właśnie jedyna wada takich markerów to to, że śmierdzą naprawdę. Jeszcze gorzej śmierdzą niż takie markery na bazie alkoholu typu promarkery czy kopiki, które można ładnie mieszać. Chociaż do tych się już przyzwyczaiłam i nie wyczułam zapachu, natomiast zawsze, kiedy otwieram markery permanentne, no to wyczuwam ten zapach. Jest to zarówno tak jak i w Pepco, tak w Sharpie. No ale to trzeba mieć jednak na uwadze. Kiedy nagrywam tę narrację do moich rysunków, mam przed sobą je wystawione i kiedy na nie patrzę, to mogę powiedzieć, że różnią się od siebie. Ilustracja robiona markerami z Pepco jest bardziej rozmyta i niestety kartka się trochę pofalowała. To znaczy nie jest prosta, nie leży na prosto, tylko jest wykrzywiona. I one leżą już jakiś czas tutaj na blacie i tak się na nie przyglądam, a przy Sharpie są one bardzo ładnie na płasko. No po prostu nie rozwaliły mi <laughs> w jakikolwiek sposób kartki i też widać, że tam, gdzie pociągnęłam sobie Sharpie tym takim bardziej szpiczastym końcem, to nic się nie rozlało i jest naprawdę w porządku. Zresztą będziecie mogli to zobaczyć przy porównaniu i też pokażę Wam, jak wygląda tył kartki. Po lewej stronie mamy te markery z Pepco i jak widzicie, mocniej one się przebijają na drugą stronę, a po prawej stronie mamy Sharpie, więc no możecie zobaczyć sami różnicę. No ale jak wiadomo, różnią się także ceną i cena tutaj także wpływa na ich jakość. Moim zdaniem Sharpie wyglądają zdecydowanie lepiej nałożone tak samo jak te poprzednie, bo tamte są po prostu takie, wiecie, no jest dużo rozlanych elementów, no i nie można osiągnąć zbyt dużych szczegółów, no chyba że wybierze się naprawdę duży, duży format. Jeżeli chcecie jakieś naprawdę budżetowe markery permanentne, tak po prostu do używania, no to zdecydowanie polecam Wam te z Pepco. A jeżeli chcecie już coś nimi tak rysować mocniej, tak bardziej artystycznie, no to tutaj skłaniam się do Sharpie, no i oczywiście no ich cena jest troszkę większa <laughs> jednak. A, no i przy markerach Sharpie mamy do dyspozycji dużo, dużo, dużo różnych kolorów, końcówek, zestawów, no po prostu do wyboru, do koloru.
Okej, no i na dzisiaj to wszystko. Dajcie mi znać, które według Was markery wypadły lepiej w tym zestawieniu, no i czy macie zarówno te z Pepco, jak i te Sharpie. Podzielcie się swoimi opiniami jak zawsze na dole w komentarzach. Ja jeszcze zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne zdjęcia, filmy, rysunki i relacje na bieżąco, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej, także do zobaczenia i pa!